Dzień dobry, nazywam się Marcin Papros, jestem dyrektorem działu wdrożeń i przygotowania projektów w firmie INFOVER. Na Politechnice Świętokrzyskiej studiowałem głównie informatykę, natomiast mówię głównie dlatego, że studiowałem w pewnym momencie równolegle dwa kierunki. Była to informatyka i kierunek związany z informatyką, czyli komputerowe systemy pomiarowe. Już w szkole średniej byłem ukierunkowany na zdobywanie wiedzy z zakresu elektroniki i bliskiej elektronice programowaniu. Stąd wiedziałem, że dalsza uczelnia będzie ukierunkowana u mnie właśnie na zdobywanie wiedzy z zakresu bliskiej informatyce i bliskiej elektronice. Stąd wybór takich kierunków: informatyka i komputerowe systemy pomiarowe jako drugi kierunek. Politechnika Świętokrzyska nie była takim oczywistym wyborem pierwszym. To znaczy tak, wiedziałem, że jeżeli będzie to uczelnia wyższa, techniczna, tutaj w naszym regionie to będzie to Politechnika. Natomiast pierwotnie planowałem wyjazd. Aplikowałem na uczelnie techniczne warszawskie, wrocławskie. Tam się dostałem i tam pierwotnie planowałem, że zacznę studia. Zmieniłem decyzję, że jednak nie będę wyjeżdżał i dlatego właśnie decyzja o tym, że powrót do mojego pierwotnego wyboru, czyli do Politechniki Świętokrzyskiej. Tak konkretnie studia to podwaliny pod późniejszą pracę tutaj w biznesie, czyli zdobycie szerszej perspektywy na aspekty związane z informatyką, rzeczy, których nie słyszałem, nie miałem pojęcia, kiedy uczyłem się w technikum. Wiedza techniczna o kierunkach, o przedmiotach, o technologiach, o których nie słyszałem, to o niej dowiedziałem się właśnie na Politechnice. I oczywiście nie w całym spektrum obszaru mogłem ją wykorzystać, ale w znakomitej większości tak, przełożyło się to później na użycie w biznesie, na zastosowanie w biznesie. Firma INFOVER to jest firma czysto informatyczna. Informatyka w chwili obecnej to jest bardzo szeroki zakres usług, natomiast my z tego szerokiego zakresu usług w zasadzie możemy wyodrębnić przede wszystkim usługi w zakresie programowania, usługi w zakresie wdrażania, usprawnienia procesów biznesowych u klienta w oparciu o zastosowanie rozwiązań informatycznych, ale też aspekt tutaj wsparcia w zakresie administracji sieci i zarządzania na przykład serwerami, więc to takie spektrum od programowania do zarządzania sieciami. W momencie, kiedy przychodziłem tutaj pracować, to była nieduża firma, to było kilkanaście osób, to był 2004 rok. Niewątpliwie zmieniła się na wielu obszarach. Zmieniła się w zakresie ilości zatrudnianych pracowników, tak, teraz zatrudniamy w okolicach 150. Zmieniła się w zakresie technologii, które stosujemy. Informatyka od tamtego czasu ewoluowała, Pojawiły się nowe elementy, nowe technologie, więc automatycznie my też musieliśmy się dostosować i podążać wraz z tymi zmianami i przekładać to na rozwiązania, które oferujemy naszym klientom. Zmieniła się w zakresie obszaru, w jakim działamy, bo działaliśmy na początku lokalnie, działaliśmy lokalnie tutaj w województwie świętokrzyskim, natomiast rozwinęliśmy się nie tylko na całą Polskę, ale również mamy tutaj klientów spoza Polski, mamy korporacje międzynarodowe, więc to też się zmieniło, bo zaczynaliśmy od tutaj świętokrzyskich firm, a teraz jesteśmy na poziomie korporacji międzynarodowych. Nasza firma w ogóle jest tutaj mocno nastawiona na absolwentów Politechniki Świętokrzyskiej. Przede wszystkim mamy szereg różnych programów, gdzie aktywujemy tych studentów. Chcemy, aby oni dużo wcześniej mogli zapoznać się z biznesem, aby tą teorię, którą zdobywają i część praktyczną na studiach, mogli tutaj popatrzeć, jak to ma zastosowanie w praktyce. Więc mamy praktyki studenckie. Bardzo często też i z chęcią zatrudniamy studentów, jeżeli ich plan nauczania na to pozwala, już na etapie studiów, tak, jeżeli ktoś jest na czwartym roku, nawet na trzecim roku, ma możliwość jednocześnie studiowania i pracowania. Jesteśmy na to otwarci, mamy takich tutaj pracowników i to się fajnie też sprawdza. Także myślę, że jeśli chodzi o INFOVER jako firmę tutaj, no dużo dokładamy do tego, żeby ci studenci mogli się u nas odnaleźć, mogli zacząć karierę tutaj i poczuli się rzeczywiście przyjemnie. Chciałbym zwrócić uwagę, żeby nie traktować tego jako podejście do zdobycia tylko dyplomu, ale wykorzystać tą wiedzę, którą ta kadra akademicka ma i rzeczywiście chłonąć ją. Nie bać się wyzwań, próbować czegoś nowego, nie pozostawać w jednym miejscu, nie pozostawać w stagnacji, tylko otwierać się, wychodzić z tej strefy komfortu i próbować zdobywać nowe obszary wiedzy, no i zgłębiać je, żeby tutaj być gotowym na to, co czeka później takiego absolwenta w biznesie i w praktyce. Firma INFOVER jest to firma informatyczna, która jest tutaj największą firmą informatyczną w regionie świętokrzyskim. Jest to firma, która działa na rynku od blisko 25 lat. Jest, można powiedzieć, firmą rodzinną, ponieważ wyrośliśmy tutaj z Kielc, tutaj mamy siedzibę, no i tu planujemy pozostać.